Wszyscy lubimy historie, które się dobrze kończą. Nie tylko lubimy takie historie, ale też <clears throat> chcemy być częścią takiej historii. I dzisiaj chciałbym ci powiedzieć, może przypomnieć o tym, że jesteś częścią wyjątkowej historii, a jeżeli nie jesteś częścią tej wyjątkowej historii, to chcę cię zachęcić do tego, żebyś być może dzisiaj, tutaj, teraz, na tym miejscu stał się jej częścią. Historia, którą mam na myśli, wiąże się z wyborami, jakich dokonujemy w życiu i z perspektywą tego, co jest tak naprawdę ważne w życiu. Te wybory, które dokonujemy, są różne. Są takie, które mają niewielkie znaczenie, ale są też takie, które mają wpływ na całe nasze życie i jeszcze dalej. Dokonywanie wyborów to przywilej. Rzecz w tym, że nie wszystko da się wybrać. Nie możesz wybrać miejsca, w którym się urodziłaś. Chcielibyśmy mieć na to wpływ, ale nie mamy. Po prostu rodzimy się w pewnym konkretnym, specyficznym miejscu o konkretnym czasie. Nie możesz wybrać rodziny, której stałaś się częścią. I chociaż pewien anglikański biskup powiedział, nie wybierasz rodziny, ona jest Bożym darem dla ciebie, to prawda jest taka, że są takie rodziny, które przyjmujemy z radością, ale są też takie, które przyjmujemy z przekąsem, bo gdybyśmy tylko mieli wybór, to być może wybralibyśmy inną rodzinę. Przynajmniej tak czasami możemy myśleć w naszym życiu. Nie masz wpływu na miejsce, w którym się rodzisz. <clears throat> Nie masz wpływu na rodzinę, w której się rodzisz, ale to, na co masz wpływ, to to, jak będzie wyglądało twoje życie i wpływ na to, by stać się częścią niesamowitej historii i niesamowitej rodziny. I pozwól, że dzisiaj powiem ci o kimś, kto jest tego najlepszym przykładem i o tym kimś możesz się dowiedzieć z czwartego rozdziału pierwszej Księgi Kronik. Czwarty rozdział pierwszej Księgi Kronik to jest genealogia od pierwszego wersetu. Tam jest całe mnóstwo imion, które są trudne do wypowiedzenia i jeszcze trudniejsze do zapamiętania. Ale chcę zwrócić twoją uwagę na dwa zaledwie wersety w tej genealogii, werset 9 i 10, które mówią o człowieku, który miał na imię Jabes. I czytamy w tekście takie słowa. Jabes był znakomitszy niż jego bracia. Jego matka nazwała go Jabes, gdyż pomyślała, w bólu go urodziłam. Jabes wołał do Boga Izraela tymi słowy: obyś mi prawdziwie błogosławił i poszerzył moje granice, oby ręka Twoja była ze mną i obyś zachował mnie od złego, aby mnie ból nie dotknął. I Bóg spełnił jego prośbę.
Ciekawa postać, prawie nic o nim nie wiemy. Nie wiemy, jak długo żył. Nie wiemy, kiedy umarł. Tak naprawdę cała historia jego życia jest wciśnięta w dwa krótkie wersety. I to, co wystaje, jak gdyby na pierwszy plan wysuwa się z tych dwóch krótkich wersetów, to ból porodu. Nie wiemy, w jaki sposób, kiedy ten chłopak dowiedział się, co to tak naprawdę znaczyło. Nie mógł wiedzieć, kiedy wyszedł z łona swojej matki, ale najwyraźniej ona, jak czytamy, wspomniała mu któregoś dnia, że w bólu go urodziła. Każdy poród wiąże się z bólem. I być może tak to było, że ten ból porodu był nie do opisania, był tak intensywny, wyjątkowy, inny niż inne bóle porodowe, dlatego matka, która zmagała się przy porodzie, mogła mu dać takie nietypowe imię. Nie wiemy. Być może to był innego rodzaju ból, bo zwróć uwagę, że ta historia Jabeza jest wpleciona w sam środek genealogii. My przechodzimy czasami obojętnie obok genealogii, nie mają dla nas większego znaczenia. Może im starsi jesteśmy, tym bardziej zastanawiamy się, kim są moi przodkowie, gdzie jest ta moja rodzina. Ale kiedy jesteśmy młodzi, to nie ma dla nas to większego znaczenia. Dla ludzi w tamtym kontekście historycznym, w tamtym czasie to miało niesamowite znaczenie. I w wielu miejscach Bożego Słowa pojawiają się genealogie. Świadomość tego, kim byli przodkowie, była niesamowicie ważna dla Bożego ludu. Ponieważ genealogia przypominała każdemu człowiekowi, który był częścią Bożego ludu, o jego historii, o jego przeszłości, o jego dziedzictwie, o Bogu, który składał pewne obietnice swojemu ludowi i tych obietnic jego lud się trzymał. A więc nie tylko przypominały genealogię przeszłość, ale też wybiegały do przodu. To znaczy, że ten Bóg, który spełnił obietnice w przeszłości, są też takie, które się jeszcze nie wypełniły, On będzie kontynuował i spełni je, bo jest wierny, a ja jestem częścią Jego ludu, tak samo jak był mój ojciec i moi przodkowie. Ale nie wiem, czy zwróciłaś uwagę na to, że w tej genealogii wymieniającej nieco wcześniej ojców i synów, Jabes jest tym, który nie ma ani jednego, ani drugiego. Być może to nie sam ból porodu jego matki, ile <clears throat> nieobecność ojca wpłynęła na jego nietypowe imię. Nic o nim nie wiemy, ale wiemy, że najwyraźniej nie ma ojca. Ojciec mógł być zabity, ojciec mógł zginąć w walce. Być może też matka została pozbawiona kobiecej godności, w wyniku czego zrodził się Jabes.
Rzecz w tym, że cokolwiek nie wydarzyło się w przeszłości, życie bez ojca jest dzisiaj i było wczoraj niesamowitym wyzwaniem, niesamowicie bolesną sytuacją. Ponieważ bez ojca, kiedy mówimy o tym dziecku, które się narodziło i które dorastało, bez ojca nie było tak naprawdę dla niego miejsca pośród Bożego ludu, albo nie było dla niego takiego miejsca pośród Bożego ludu, jakim było to miejsce dla tych, którzy mieli ojców i ojców, którzy mieli ojców. Jego sytuacja wyraźnie kontrastuje z wcześniejszą relacją kronikarza, bo tam jest mowa o ojcach Judy, kilka pokoleń, jedno po drugim i ta pokoleniowość wskazywała na Boże błogosławieństwo. To znaczy ja i moi przodkowie jesteśmy w tym miejscu, w którym nas Bóg postawił i wiążemy przyszłość z tymi wszystkimi obietnicami, które Bóg ma dla nas. Obietnicami Bożego błogosławieństwa, Bożej troski. Wszyscy tak mogli powiedzieć, ale nie do końca Jabes. Bo tak naprawdę on wydaje się być obcym w krainie, która była symbolem Bożego błogosławieństwa. Znowu, nie wiemy, co się tak naprawdę stało, ale wiemy, że matka nazwała go ból i to jest taka gra słów. To znaczy ona nazwała go Jabec, gdyż urodziła go Beecaw. Urodziła go w bólach. W świecie, w którym mały Jabes stawiał swoje małe życiowe kroki, imię wskazywało na to, kim byłeś. Albo imię wskazywało na to, jakim byłeś. To znaczy mówimy o takim kontekście kulturowym, kiedy ludzie odczytywali twój charakter na podstawie twojego imienia. I czasami to imię było zmieniane. Na przykład Abram stał się Abrahamem. Jakub stał się Izraelem. Ale tą zmianę czynił Bóg, objawiając tej osobie, której imię było zmieniane, nowy cel w życiu. I ta zmiana zawsze pochodziła od Boga. Imię Jabeza nie zostało zmienione. A to oznacza, że dorastał ze swoim imieniem. Owszem, inne czasy, zupełnie inna kultura, odmienna od naszej, ale tak sobie myślę, że dzieciaki ciągle takie same. Dzieci się nie zmieniają. Dzieci szybko potrafią znaleźć powód do wytykania innych palcami albo naśmiewania się z innych. Jego imię każdego dnia przypominało mu okoliczności jego własnych narodzin i miał prawo dorastać z takim przekonaniem, że jest w nim, w jego życiu i w nim coś głęboko nie tak. Po raz kolejny, kiedy pochylam się nad Bożym Słowem, to zjada mnie ciekawość, <laughs> bo tak naprawdę chciałbym wiedzieć coś więcej.
Nie wiemy, ile lat życia Jabesa jest wciśniętych w tych 6 krótkich zdań w naszym tekście, ale mówimy o dzieciństwie, o okresie nastoletnim i o okresie dorosłości. Nic nie wiemy na temat różnych sytuacji i wyzwań, którym musiał stawić czoła w życiu. Nie znamy słów, które słyszał. Nie poznajemy myśli, które mogły mu przychodzić do głowy. Nie poznajemy obaw, które mogły mu towarzyszyć w jego życiu. Nic nie wiemy na temat jego dylematów, na temat jego rozterek. Tak naprawdę myślę sobie o tym szkoda, bo to byłby świetny materiał na dobry hollywoodzki film. I być może my jako Polacy zrobiliśmy taki film w tym przypadku, ale nie wiemy, bo tekst jest bardzo oszczędny w słowach. Ale kronikarz, który jest oszczędny w słowach, pod natchnieniem Ducha Świętego daje nam mimo wszystko to, co jest najważniejsze z jego albo też z Bożej perspektywy. Autor mówi, że Jabes był szlachetniejszy od swoich braci. Było ich czterech. Można o nich coś tam poczytać w Bożym Słowie. O Jabesie, o którym nie za wiele wiemy. Wiemy tylko, że był szlachetniejszy od swoich braci, a szlachetność w zapisie biblijnym to postawa, to nastawienie serca, w ślad za którym idzie odpowiednie postępowanie. A to oznacza, że Jabes w swojej szlachetności stawił czoła wyzwaniom swojego życia w jedyny sposób, który naprawdę mógł coś zmienić w jego życiu. Kronikarz przeskakuje od jego urodzin do modlitwy. A nie jesteśmy w stanie się zorientować, a już dowiadujemy się, że Jabes się modlił. Modlił się do Boga Izraela, który jako jedyny mógł zdjąć z niego przekleństwo i brzemię, które nosił, które dźwigał ze sobą całe swoje życie. I Jabes modli się do Boga Izraela, którego określa mianem Elohim. To nie jest odkrywcze, kiedy powiem, że Bóg się przedstawia na różne sposoby w Starym Testamencie i jednym ze sposobów, w jaki Bóg komunikuje o sobie nam, jest Jego imię, a jedno z Jego imion. One są różne i tutaj jest użyte imię Elohim, co znaczy, że Jabes przyznał, że Bóg modlił się do Boga, który opatrznościowo panuje nad wszystkimi dziełami swoich rąk. A jednocześnie Jabes modlił się do Boga, który jest blisko spokrewniony ze swoim wybranym ludem. A więc dla Jabesa Bóg jest zarówno nieskończony, niepojęty, potężny, wszechmocnym władcą, ale też jest bliski, jest dostępny, jest osiągalny i jest tym, który jest zdolny i jest skłonny, jest chętny odpowiadać na nasze modlitwy, kiedy do Niego przychodzimy. Jabes odwołuje się do obietnic złożonych przez Boga Abrahamowi, obietnic błogosławieństwa, odpoczynku dla całego Bożego ludu. Jabes mówi, wydaje się mówić, nie mam ojca, ale ja też jestem dziedzicem. Ja też jestem częścią Bożego ludu.
W 2000 roku ukazała się książka, która nosi tytuł Modlitwa Jabeza. Książka, która się generalnie skupia na tym, że wystarczy powiedzieć te słowa, a Bóg da ci wszystko, czego zapragniesz i więcej. Bóg da ci wspaniałe mieszkanie albo więcej, wspaniały dom, da ci wspaniały samochód. Bóg da ci wszelkie możliwe błogosławieństwa, fizyczne błogosławieństwa. W ciągu dwóch pierwszych lat książka sprzedała się w nakładzie 9 milionów egzemplarzy, <clears throat> a ostatecznie <clears throat> sprzedała się nakładem 17 milionów egzemplarzy. Autor książki uczynił z tej modlitwy, modlitwy Jabeza, mantrę, która stała się fundamentem zwolenników Ewangelii sukcesu. Ja myślę, że w tej modlitwie nie chodzi o to, że modlitwa Jabeza ma w swoich słowach jakąś magiczną moc. Że wystarczy wypowiedzieć tą formułkę albo powtarzać ją jak mantra, a wtedy stanie się. Chodzi bardziej o to, że Bóg Jabeza ma niesamowitą moc zmiany przeznaczenia człowieka z przekleństwa w błogosławieństwo. No bo Biblia jest księgą Bożego Przymierza z Jego ludem wiary. Więc nie możemy, może nie powinniśmy czytać modlitwy Jabeza jako prośbę o prywatne błogosławieństwo, ale możesz ją czytać jako wołanie do Boga o błogosławieństwo jako ten, który jesteś częścią Bożego ludu. Kolektywnie, razem. Jabes wiedział, do kogo może przyjść, aby ten ktoś zabrał mu jego przykre dziedzictwo. Z niezachwianą wiarą złożył całą sprawę w ręce Boga, a nie ma rąk bardziej niezawodnych, sprawniejszych i potężniejszych niż ręce suwerennego Boga. Jaki był rezultat tej pokornej modlitwy? No po prostu to, że Bóg spełnił to, o co Jabes prosił. Nie dlatego, że Jabes użył odpowiedniej formuły w modlitwie, albo dlatego, że w jakiś sposób zmanipulował Boga, bo Bóg nie jest jak dżin zamknięty w butelce, którą kiedy się pociera, to ten dżin wychodzi i spełnia każde nasze oczekiwania wobec Niego. Bóg zawsze odpowiada, ale też Bóg uczy nas wiernego szukania Go wtedy, kiedy tylko On zostaje wywyższony. Wtedy my jesteśmy naprawdę błogosławieni. Jabes pewnie nie wiedział, że jego imię znajdzie się w Księdze Kronik. A jego szlachetność albo jego bojaźń została udokumentowana tym, że jego imieniem nazwano miasto, w którym później będą się gromadziły tłumy uczonych w piśmie i proroków. I mam dla ciebie złą nowinę. Jest już za późno, aby twoje imię było wpisane do jakiejkolwiek księgi, która jest Bożą księgą.
Ale mam też dobrą nowinę. Twoje imię może być wpisane do innej księgi, do księgi życia, która cały czas się tworzy. Bo prawdą jest, że my wszyscy dziedziczymy coś, czego nie chcemy. Rodzimy się w rodzinach, których nie wybieramy. I często w naszym życiu doświadczamy czegoś, na co się nie decydowaliśmy i gdybyśmy mieli wpływ na to, to nie zgodzilibyśmy się na to. Ale sposób, w jaki się z tym wszystkim rozprawiamy w naszym życiu, prawdziwie pokazuje, jacy jesteśmy. Łatwo stać się w życiu zgorzkniałą osobą. Świat jest pełen zgorzkniałych ludzi, którzy chcą w jakiś sposób rozładować swój ból, ale nie zawsze oddają ten swój ból Bogu. Tak naprawdę to my wszyscy, tak jak Jabes, weszliśmy na ten świat pod przekleństwem, które Biblia nazywa grzechem. Wszyscy rodzimy się z grzeszną naturą. I nie zrobiliśmy nic, aby na to zasłużyć. Po prostu utknęliśmy z tym, z tą grzeszną naturą. I można by ubolewać i kiwać przecząco głową, jak to jest możliwe, ale prawda jest taka, że nie zrobiłeś też nic, aby zasłużyć na Boże rozwiązanie. Absolutnie nic. Błogosławieństwa zawsze są wyrazem Bożej łaskawości wobec ludzi. I podczas gdy błogosławieństwa Starego Testamentu mają charakter fizyczny, namacalny, to w Jezusie te błogosławieństwa nabierają innego sensu, innego wymiaru i one mają na ogół charakter duchowy. I ostatecznie wszystkie spełniają się w osobie Jezusa Chrystusa. Być może już to słyszałeś, bo odniosłem się do tej historii jakiś czas temu. Moja znajoma, Brenda, urodziła się na Wyspach Brytyjskich i tam też dorastała. <clears throat> O ile mieszkała na wyspach, o tyle jej życie najpierw stało się samotną wyspą, a później ona sama stała się rozbitkiem na tej wyspie, uwięziona podejmowanymi przez siebie decyzjami. Wykorzystana przez swojego ojca, miała 13 lat. Niedługo po tym jej ojciec popełnił samobójstwo. I dziewczynie trudno było wybaczyć ojcu. Oboje, matka i ojciec, pochodzili z trudnych domów i pewne wzorce zaszczepili w życie swojej córki. Kiedy Brenda miała 15 lat, zaczęła spędzać czas w pubach. Była otoczona mnóstwem znajomych, ale nie miała w ogóle przyjaciół. I czuła pustkę w życiu. W wieku 17 lat miała męża i dziecko.
Mając 23 lata, miała już trójkę dzieci, a jej życie, jak sama mówi, stało się emocjonalnym i duchowym śmietnikiem na wyspie samotności. Bóg wydawał się być jak daleki krewny. Później Brenda przeszła przez rozwód, później ponowny związek, który trwał 20 lat. Po tych 20 latach ten kolejny mąż popełnił samobójstwo. Życie Brendy było tak naprawdę zaprzeczeniem tego wszystkiego, czym powinna być rodzina. Dzisiaj Brenda ma 65 lat. Jest bardzo aktywna, jest zaangażowana w chrześcijańską służbę, pracuje z trudnymi ludźmi, wielu z nich pochodzi z trudnych domów. Brenda coś wie na ten temat, bo sama wyszła z takiego domu. Nie tylko wie coś na ten temat, ale wie, że Bóg, który przeciągnął ją przez niesamowicie trudne chwile w życiu, przygotowywał ją przez te wszystkie lata do tego, aby ona mogła pomagać innym. Nie wybierasz rodziny. Brenda nie wybrała swoich rodziców i swojej rodziny, ale przyszedł dzień w jej życiu, kiedy wybrała Boga, bo usłyszała o Jezusie, który chce uczynić każdego częścią innej Bożej rodziny. Również ją, również ciebie. I dzisiaj być może jest wielu ludzi, którzy potrzebują tego przypomnienia, że Bóg może zmienić dziedzictwo. Wielu ludzi, którzy mogą się czuć uwięzieni, bezsilni, przestraszeni. I ta modlitwa, modlitwa Jabeza, przypomina, że istnieje wyjście, że istnieje Bóg, który wysłuchuje modlitw i który potrafi zmienić okoliczności życia i nadać twojemu życiu inny, nowy kierunek. A więc chcę cię zostawić z tą myślą na sam koniec. Twoje narodziny nie są twoim przeznaczeniem, a ten świat nie jest twoim panem. Potężny, miłosierny Bóg może zmienić również twoje życie. I kiedy do Niego przyjdziesz, On to chętnie uczyni. Panie Boże, prosimy Cię, aby Twoje słowo, aby ta historia Jabeza była dla nas przynagleniem, zachętą, inspiracją do tego, by zwracać się do Ciebie, wszechmocnego, potężnego Boga, który może odmienić ludzkie życie. Dziękuję Ci, Panie, za tych wszystkich w naszym gronie, których życie już zostało przemienione. Powierzam Ci kolejne osoby i powierzam Ci ich decyzje, Panie, i modlę się, żeby każda osoba, która Ciebie nie zna, chciała przyjść do Ciebie, wyznać swoją grzeszność i przyjąć dar życia i doświadczać, Panie, tej przemiany i nowego początku. O to Cię proszę w drogocennym imieniu Jezusa. Amen.